Dziś druga, a zarazem ostatnia część gali wręczania nagród Nice, czyli takiego czegoś, co wymyśliłem, aby dać współczesnym twórcom w ramach podziękowania za ich niebywały wkład w ten... Za ich niebywały po prostu wkład. Jak ktoś nie oglądał wczoraj, to tłumaczę się jeszcze raz, że ja ogólnie to lubię rap, ale czasem trafią się takie teksty, które zasługują na specjalną uwagę i wręczenie im właśnie tych super nagród. A więc drugą piątkę otwiera Pich za wymyślenie najbardziej nic nie wnoszących słów w historii polskiego hip-hopu. Się nie odstanie to, co się już stało. Siemano, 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 siemano. No siemano. Chudy HZD za najbardziej zawiły wers w historii wersów. Niosę swój styl, a sam w sobie jestem stylem. Próbowałem to rozkminić przez jakieś, nie wiem, 7 kwadransów. Przez bardzo długo próbowałem to rozkminić. I jedyne, co mi przyszło do głowy, że no Chudy musi być drugim po Chucku Norrisie człowiekiem na świecie, który potrafi podnieść krzesło, na którym siedzi. Kaczy za manifestację swoich pomysłów na korekty w prawie polskim, które są no niezwykle innowacyjne i godne podziwu. HWDP, śmierć i frajerom. Na zawsze wolność ludziom i złodziejom. Osobiście dla mnie kara śmierci za prostytucję to jest lekka przesada, a jak się kończy niekaranie złodziejom, mamy okazję oglądać, jak widzimy, jakąś tą transmisję z wiejskiej. Leroy, za najlepsze streszczenie kreskówki w ogóle, jakie w życiu widziałem, słyszałem i z jakim się w życiu zapoznałem. Scooby-Dooby-Doo. A co to jest? To takie bydle, to zajebisty pies. No tak. Sokół za najciekawszą, taką najbardziej przewrotną metaforę. Szczurki bez honoru, jak syczące pierdnięcie z niedziewiczej dupy. Na koniec została jeszcze nagroda specjalna, najgłębszy, najbardziej wzruszający, właśnie uświetnię zakończenie swojej gali, recytując go wam wprost do kamery. Nie obraźcie się, jak głos będzie mi drżał. Te słowa zawsze mnie wzruszają. <clears throat> Zobacz Eldoka na wolno. Masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną, gotów do walki jak Lobo i tak jak Koprobo oczyszczam miasto z pustą głową.
A więc zobacz, jak na wolno Eldo jedzie. Cały świat pada tutaj na kolana. Zobacz, Eldo cały czas się stara, no bo obrońcy tytułu zniszczą każdego, kto fika z pustą głową. Zniszczę wszystkich, zobaczysz. Eldo miasto wyczyści z tych, którzy są nie nicest, ale worst. Leżą na podłodze. Zobacz, Eldoka zniszczy, przejdzie po nich, tak jak walec. Zniszczę, zostawię cię sępą. Eldo Presidento. Zobacz, tak jak na Kubie Fidel Castro nigdy nie skończę, bo cały czas mikrofon włączę. Nikt mi go nie odetnie. Zobacz, Eldoka, więc zobacz teraz, sprawdź tu. W programie Skład, Erdo i Red. Zobacz więc na wolnych majkach, nigdy to nie kończy się. A Eldo pozdrawia wszystkich. Peace yo.